Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku wracamy do FPS-ów. I mogę wam z góry powiedzieć, że ten odcinek zapamiętacie sobie na bardzo długo, dlatego że jak ja to zobaczyłem, to tak jak wam mówię, byłem po prostu w jednym wielkim szoku. Dlatego, że na zagranicznym internecie pojawił się odcinek, który ja wam, można powiedzieć, dzisiaj przekażę. Pokażę wam, o co dokładnie chodzi, ale zanim do tego przejdziemy, przypominam, że seria FPS-ów pojawia się każdego dnia o godzinie 6:45, także jak rano wstajecie, niektórzy wstają do szkoły, niektórzy mają wolne, a niektórzy może już w ogóle nie chodzą do szkoły, ale ta seria pojawia się każdego dnia 6:45, więc rano jak odpalacie komórki, pamiętajcie, że zawsze będzie na was odcinek czekać i będzie mi naprawdę bardzo miło, jeśli pod tym odcinkiem każdy z was zostawi łapkę w górę. Także zejdźcie na dół, zostawiajcie łapy, subskrybujcie kanał z dzwonem, żeby nie pominąć żadnych newsów. Przypominam tutaj jeszcze o moim kodzie Ewela w sklepie, nie zapomnijcie go wpisać jeszcze dzisiaj, z góry wam bardzo dziękuję. No i przejdźmy sobie do głównego tematu. Być może niektórzy z was już widzą nową rzecz, którą dostałem, ponieważ to chcę wam pokazać na samym wstępie, co dostałem od Epic Games. Ja Epicowi naprawdę bardzo dziękuję. I jak możecie zobaczyć, mamy tutaj lotnię. Moim zdaniem, ja już latałem tą lotnią, moim zdaniem jest to najlepsza lotnia, jaka kiedykolwiek chyba była. Dla mnie to jest teraz moja ulubiona lotnia i zobaczcie, tak dokładnie wygląda ta lotnia. Wejdziemy sobie może bardziej tutaj do tej szafki. No i jak możecie zobaczyć, w niedawnych wchodzę sobie do gry i okazuje się, że dostałem od Epica właśnie tą lotnię. I teraz tak, ta lotnia jest do zdobycia za kupno gry, ale również ma pojawić się w sklepie bodajże pierwszego, jakoś tak, czy jakoś po 25. Ja jeszcze sprawdzę szybko maila, czy mam dodatkowe informacje na ten temat, ale okazuje się, że tym razem nie dostałem żadnego maila, czyli po prostu dostałem to z góry, że tak powiem. Więc, jak możecie zauważyć, mamy tutaj lotnię i jest to dokładnie, jaka tu jest nazwa tej lotni? Jest to dokładnie diamentowy kucyś, seria Legend Gamingu. Także tak dokładnie wygląda ta lotnia i to jest dwurożec. <laughs> Słuchajcie, to jest dwurożec. Nie wiem, co to jest. Diamentowy kucuś, część zestawu Chaos, rozdział 3, sezon 1. Czyli to wchodzi dopiero w tym miesiącu, na samym końcu tego miesiąca jakoś tak. Jest to do zdobycia za grę. No i wejdziemy sobie teraz do gry i zobaczymy, jak to wygląda, kiedy tego będziemy używać. Także wybierzmy sobie to, wyposażmy. Jestem na full detalach, żebyście mogli zobaczyć dokładnie, jak to wygląda. I tak jak mówię, widzowie, zaskoczycie się i to mocno, <laughs> tak jak ja wcześniej. Dobra, mnie już ładuje do gry, powinno mnie zaraz wczytać, a więc jesteśmy w grze i no, oglądajcie sami. Okej, ja już jestem w meczu i zaraz będziemy lecieć busem. Słuchajcie, w ogóle napiszcie mi, jak wam się podoba ten sezon. Napiszcie mi w komentarzu, jak wam się to wszystko podoba. Tu jest ciekawa sprawa, tak szczerze. Mam nadzieję, że coś takiego z biegiem czasu zostanie dodane do gry. Ale dobra, napiszcie mi w komentarzu, jak wam się podoba ten sezon. Mi się bardzo podoba. Mnie nie cieszą wszystkie zmiany, tak szczerze. Budowanie, no oczywiście wiecie, że nie zniknęło tak naprawdę, jak ktoś chce budować, idzie na arenę, na kreatywny.
I na pewno teraz wszyscy z was wbijają karnet. My już jesteśmy w Battlebusie, polecimy sobie może na kamień. Ja jestem teraz w trybie bez budowania, lecimy, no i przetestujemy sobie naszą lotnię. I tak jak mówię, właśnie jeszcze tutaj bardzo ważna sprawa. Oglądajcie dokładnie ten odcinek, dobra? Oglądajcie dokładnie. Otwieramy lotnię, no i jak możecie zobaczyć, mamy tutaj lotnię, która wygląda w ten sposób. Leci za nami tęcza. Wejdziemy sobie może na jakąś moją mapę, na której grają cały czas ludzie i jestem ciekaw ich tak jakby reakcji. Chociaż ta lotnia chyba już jest dostępna za grę, ale nie jestem tego tak do końca pewien. Także jak możecie zobaczyć, mamy tutaj jednorożca, czy tam dwurożca, nie wiem jak to do końca nazwać. I teraz duże pytanie do was. Czy wy coś zauważyliście, widzowie? Czy wy coś zauważyliście? Czy tak, no po prostu, czy posłuchaliście mnie, żeby dokładnie oglądać ten odcinek? Nie przejmujcie się, jeśli nie widzieliście <laughs> dokładnie o co chodzi, to ja wejdę sobie zaraz do działa i pokażę wam, co ukrytego ta lotnia ma w sobie. W sumie niepotrzebne nam jest teraz działo, oglądajcie widzowie i jeszcze raz, jeszcze wam daję jedną szansę, oglądajcie. No, coś tu widzowie nie gra, <laughs> coś tu totalnie nie gra. Coś tu naprawdę bardzo totalnie nie gra. Nie wiem dlaczego tak się dzieje. Staram się tutaj zrobić <laughs> to kilkukrotnie. Dobra, mam nadzieję, że już wszyscy widzieliście. Dokładnie tak. Mamy tutaj animację. Jakby to wytłumaczyć, żeby to było w miarę tak... Mamy tutaj animację, która polega na tym, że ten jednorożec pluje, ale nie z buzi. No nie chcę tego widzowie powiedzieć wprost. Po prostu coś mu wylatuje z tyłka podczas otwierania lotni, czyli podczas otwierania właśnie, że tak powiem, tego kucyka. Kucyk nagle strzela czymś z... Określcie w komentarzu. Wejdźmy sobie teraz na powtórkę i prześledźmy dokładnie, o co tutaj chodzi i o co może chodzić. No i weźmy sobie teraz, jesteśmy na powtórce, jesteśmy tutaj, dajmy sobie może 0,25, żeby tutaj tu wszystko leciało. Damy sobie dron wolny. Może dron podłączony będzie najlepszy, bo będziemy sobie mogli ustalić dokładnie, a nie zniknie nam to. Także uwaga, otworzyliśmy lotnię, no nie? Mamy tutaj <laughs> kucyka. Napiszcie mi w ogóle swoją teorię, co wy o tym myślicie. Mamy tutaj kucyka i okazuje się, że ten kucyk strzela, no, strzela dokładnie skarem na przykład. I teraz, słuchajcie, czy to nie jest tak, że Epic Games <laughs> troszeczkę chce nam dać do zrozumienia, że nie tak prędko, że tak powiem. Mamy tutaj skara. To są te jakby nasze marzenia wylatywały. <laughs> I naprawdę nie wiem, jak to mam powiedzieć. W sensie każdy by chciał skara, każdy by chciał pompę i każdy by chciał, no tu różne bronie lecą. I kucyk nam właśnie wysyła sygnał.
Wysyła sygnały, że tu mamy starą brońkę, starą brońkę. Być może, właśnie, tutaj jeszcze jedna ważna rzecz. Być może jest jakieś nawiązanie do gry. Ja nie mam zielonego pojęcia, nie wiem, co to za kucyk, nie wiem, skąd on się wziął, nie grałem w tamtą grę, czy film, czy cokolwiek to jest. Nie mam pojęcia, być może jest jakieś nawiązanie, ale no, jak możecie zobaczyć, wiem, że tytuł może was <laughs> mocno zdziwić, ale patrzcie się, widzowie, no. Pompa, pompa, dokładnie tak, pompa też. <laughs> Pompa też znalazła się w tej animacji. Pewnie wszyscy będziecie w szoku, w jakim sensie to jest powrót. Także zobaczmy, co tu jeszcze jest z tego, bo powinny być jeszcze jakieś animacje. Zobaczymy jeszcze, jakie bronie wylatują. <laughs> Uwaga, Scar. Dobra, przyspieszmy może troszeczkę, przynajmniej na 50, okej, co będzie... Oj, teraz chyba nic nie wyleciało. Tutaj co mamy? Okej, MK. Ja wiem, że jeszcze podobno snajperka leci, w sensie to widziałem na zagranicznym necie. Scar, jeszcze coś. Uwaga. O pompę, pompę mieliśmy. Zobaczmy. <laughs> No nie wiem, nigdy widzowie nie pomyślałbym, że nagrywając Fortnite'a będę nagrywał odcinek, jak coś kucykowi leci. No, leci, leci. A sama lotnia wygląda w ten sposób. Jest naprawdę, widzowie, bardzo, ale to bardzo ładna. No, dajcie znaka, czy macie zamiar kupić tą lotnię. Ona nie wiem, ile będzie kosztować, ale jakieś pewnie 1200 co najmniej. Lotnia jest mega super. Ja Epicowi bardzo dziękuję za takie wyróżnienie i za to, że mogłem wam pokazać na FPS-ach właśnie, co tu się dzieje na tej lotni. A, no i właśnie, Nintendo do wygrania. Nintendo w sobotę wyniki na Instagramie. Jak chcecie brać udział, wbijajcie na Insta, followujcie. To jest najważniejsze, followujcie mojego Insta i tam się zgłaszajcie. Trzymajcie się, na razie, piona!